Wiecie, co się stało? Siedzę sobie dzisiaj w pokoju i patrzę na lusterko, a po lusterku coś chodzi. Patrzę, a to taki mały pajączek. Patrzę bliżej. Czy to może być skakun? Tak, to był skakun. Skakun arlekinowy prawdopodobnie, bo jest taki szary cały. I zrobiłem dla niego takie pudełeczko. No i pozostało. I on tu jest. Tu gdzieś w tych listkach. Gdzieś tu. O, tu. Tu w tym otwartym listku on tam sobie siedzi. On jest bardzo malutki, nie zobaczycie go, także nawet nie próbuję wam go pokazać, ale no, mam go. I prawdopodobnie go wypuszczę za jakieś kilka dni, bo i tak nie mam w sumie czym go karmić. Chyba żebym mu muszki owocowe łapał, ale no, nie, wypuszczę go na wolność. I w sumie tyle. Fajnie, chciałem się pochwalić, że mam zwierzątko w końcu w domu. Jednorożec się nie liczy. Skakun lepszy. Co chcesz? No. I w sumie tyle. No jest jeszcze Paweł, ale Paweł... Nie wiem, czy chcę wam pokazywać Paweła na razie. Paweła może później poznacie. Na razie mam Skakuna i Paweła, ale Paweła poznacie później. Kiedyś. Kiedyś tam. Na razie znacie Skakuna. No. Jak wypuszczę Skakuna, to wam pokażę Paweła. O, tak zrobimy. Tak zrobimy. Wielkie wypuszczenie? Nie, bez sensu. Wypuszczę go sobie po prostu tak. No, także ja znikam. Jakiś śmieszny sposób zniknąć?